Nasz nowy zakład produkujący elementy silikatowe w Redzie zdecydowanie wzmacnia pozycję H plus H w regionie Polski Północnej. Pomorza, w szczególności Trójmiasto, to bardzo silne ośrodki inwestycyjne, które jak dotąd obsługiwaliśmy w produkty silikatowe z zakładów oddalonych o około trzysta kilometrów od tego miejsca. Dzięki temu, że ten nowoczesny i ekologiczny zakład zlokalizowany jest właśnie tutaj, w samym centrum regionu, w Trójmieście, jesteśmy w stanie po pierwsze wyeliminować ogromną ilość transportu, po drugie zdecydowanie skrócić czas dostaw naszych produktów, a po trzecie otworzyć zdecydowanie większą dostępność naszych produktów na rynku. Ten zakład jest również zakładem specyficznym, ponieważ jest to jedyny zakład hybrydowy, to znaczy zakład, w którym są produkowane produkty zarówno z betonu komórkowego, jak i silikatów. To oznacza dostępność obu grup produktowych od ręki i możliwość realizacji inwestycji w zasadzie w każdym segmencie rynku.